Witam serdecznie. <clears throat> Ja się nazywam Miran Matecki, jestem konsultantem Zoho. Chciałbym dzisiaj Państwu pokazać, w jaki sposób założyć sobie konto w CRM. Ten film jest częścią takiego pakietu szkoleń, w których w serii filmów pokazuję, w jaki sposób sobie wdrożyć Zoho CRM w Państwa firmie. Chciałbym dzisiaj słowo najpierw na temat samych kont Zoho. Możecie Państwo już takim kontem dysponować, więc tutaj w tym momencie tego filmiku niekoniecznie musicie oglądać, ale <clears throat> też sugeruję, czy też jakby możecie rozważyć założenie konta i skorzystanie z konfiguracji, która została przez nas wstępnie przygotowana dla Państwa potrzeb. Znajduje się ona na czymś, co się nazywa Zoho Platform, gdzie opublikowaliśmy konfigurację w jakiś sposób już dopasowaną do potrzeb polskiego rynku. No parę rzeczy, parę zmian zostało tam przez nas zrobionych. Rozpoczynamy na stronie biznespakiet.pl, załóż konto Zoho, guziczek, wybieramy Zoho CRM z produktów i tam znajduje się lista ewentualnych konfiguracji, które zrobiliśmy. W tej chwili jest to jedna konfiguracja. O, proszę bardzo. Coś mi tutaj się, jakaś zmiana jest, a już jest system gotowy. I sign up today. W tej chwili ten formularz jest tłumaczony na polski, także za chwilę będzie. Sam system jest oczywiście w języku polskim wewnątrz. Ja wykorzystam sobie jakieś nowe konto, założę na potrzeby prezentacji YouTube. Niech ja się nazywam dla potrzeb tej prezentacji Zoho YouTuber małpa nie podam PL, taki mam adres, na którym <clears throat> łatwo się zakłada różnego typu właśnie do celów takich prezentacyjno-testowych. No i sobie nazwiemy to Zoho YouTuber. To jest nazwa domeny, czyli tu jest coś takiego, co Państwo powinniście prawdopodobnie tutaj wprowadzić swoją nazwę firmy, bo ta nazwa będzie później widoczna w różnych momentach konfiguracji. Create account.
System poprosi mnie o następne informacje i również o potwierdzenie konta, co będę musiał zrobić później na platformie, znaczy otwierając link URL-a z adresu mailowego. Właśnie po to było mi to konto potrzebne. Oj, nie podam PL. Nie podam PL. Nazwałem już, nie pomnę, Zoho YouTuber chyba. Zoho YouTuber. Biorę sobie pocztę. OK. Mam tutaj możliwość potwierdzenia. Confirm your account. OK. No i hasło jakieś tutaj sobie wprowadzę tajemnicze. I jeśli wszystko poszło dobrze, to mam założonego CRM-a dla swojej firmy. Adres do mojego CRM-a będzie taki jak nazwa domeny youtuber.biznespakiet.zohoplatform.com. Jak widzicie Państwo, system jest dostarczony już skonfigurowany co nieco, nazewnictwo, które przygotowaliśmy dla Państwa. Będę oczywiście tutaj samą kwestię konfiguracji będziemy sobie robili w następnych filmach. Czy wyświetlać powiadomienia dla tej strony? Tak, zawsze wyświetlaj powiadomienia z CRM-a. To był komunikat przeglądarki, która mi tu zablokowywała możliwość wystawienia powiadomień z CRM-a. W każdym razie konto jest założone, zostało potwierdzone na mailu i będę mógł rozpocząć konfigurację, o czym będę mówił w następnych filmikach.